Jarek, Jarek, Jarek. Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Witamy prezydenta! Musi wygrać, co znaczy? Jak my wygramy, to i prezydent.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
W tej kampanii wszyscy, także ja, mówimy o przyszłości, mówimy o perspektywie sukcesu, wielkiego sukcesu Polski w tym rozpoczynającym się dziesięcioleciu. I chcemy tego sukcesu. Chcemy tego sukcesu i wydaje mi się, że wiemy, jak do tego sukcesu doprowadzić. Ale chcieć sukcesu i widzieć drogi do jego osiągnięcia można wtedy uczciwie, nie dla celów kampanii wyborczej, a tak naprawdę wtedy, gdy widzi się także to wszystko, co złe, to wszystko, co niesprawiedliwe, to wszystko, co niszczy, to, co musimy wyeliminować.
Bo jest sprawa budowy nowego, ale jest sprawa także przemiany tego, co stare, złe, obciążające, krzywdzące. I jeżeli dzisiaj przyjechałem tutaj, by zwrócić uwagę tego regionu, ale także całej Polski na te problemy, to właśnie dlatego, że chcę dla Polski dobrej przyszłości naprawdę. Nie tej dobrej przyszłości, która jest w słowach, a tej, która wyrasta z czynów i która opiera się o dwa fundamenty każdego dobrego działania. Prawda i sprawiedliwość.
Panie Jarosławie!
Zagłębie jest z tobą!
Jarosław! Jarosław! Jarosław!
Jarosław!
Panie prezesie!
Panie prezesie! Panie prezesie, prosimy! Prosimy! Tutaj!
Jarosław!
Tu!
Jarosław! Jarosław! Jarosław!
Prezesie, tutaj! Tu jeszcze, proszę bardzo! Spółdzielnia Mleczarska!
Wygra!
Sosnowiec.
Wygra! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Dziękujemy serdecznie! Bardzo piszesz pan?
Dziękujemy!
Jarosław! Jarosław!
Dziękujemy!
Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Zagłębie z tobą! No pamiętaj o Zagłębiu! Jarosław, pamiętaj! Pamiętaj o Zagłębiu!
Jarosław! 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 Pamiętaj o Zagłębiu! Jarek! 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 Jarek!
Prowadź! Prowadź Polskę!
Do boju! Jarek, do boju!
A jak nie, to samorządowe jeszcze
Jesteśmy z tobą.